Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu państwu. Wiedzą państwo, że Robert Redford y, y, odszedł od nas. No, szkoda, y, w, w, bardzo szkoda. Żądło to jest mój taki, jeden z, moich, z mojego top dziesięć. Bardzo lubię. Będę lubił zawsze. Dobrze, nie, nie, to nie weszło w skład utworu, no bo przecież utwór ma być bardziej satyryczny, a to jest smutna wiadomość. Więc dzisiaj, proszę Państwa, będzie o panu Ziobrze, który <laughs> ma być doprowadzony do sądu, o panu Donaldzie, panu, no, o Donaldzie Trumpie, o sygnałach alarmowych. Nie wiem, czy Państwo słyszeli, że pan Błaszczak się kompletnie skompromitował. No i o pogodzie, no bo pogoda ma nas zaskakiwać niebawem. Bardzo serdecznie zapraszam w imieniu własnym i oczywiście ciotki Dorotki. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie pierwsza zwrotka. Sąd okręgowy w końcu decyzję podjął dobrą, by za frak doprowadzić do siebie pana Ziobro. Komisję Pegasusa olewał ciepłym moczem, a teraz go za tyłek. Ach, jakież to urocze! Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie druga zwrotka. Prezydent TRAMPEK Donald podkłada się ze szczętem i zdawać by się mogło, że ruskim jest agentem. Przyjaciół ma głęboko, to moja analiza, potrzebni tylko po to, by tyłek mu wylizać. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie trzecia zwrotka. Sygnały alarmowe są znane mało komu. By nie być indolentem, niczym były szef MON-u, musimy się nauczyć, co wyje. Rzecz upraszczam. Oj, chyba nikt by nie chciał być ciemny jak pan Błaszczak. Jak mawiała ciotka Dorotka, będzie czwarta zwrotka. Uwaga na pogodę, szykują się upały, lecz w trymiga od razu odejdzie upał cały. To września urok, żeby w klimacie popieprzonym z dnia na dzień z kąpielówek się przebrać w kalesony. Jak mawiał wujek Zaskroniec, teraz będzie koniec.
Nie ukrywam, że mamy dzisiaj siedemnasty dzień września. To jest rocznica wkroce-, wkroczenia, wkroczenia wojsk radzieckich do Polski. Smutna rocznica z trzydziestego dziewiątego roku. Wtedy Witkacy popełnił samobójstwo, to pamiętam, bo pisałem pracę nawet o tym. Środa jest siedemnastego września, jak wspomniałem, i imieniny obchodzą Justyna i Robert, a także Dargosław, Dezyderiusz, Drogosław, Dziebor, Franciszek, Gordian, Hildegarda, Justyn, Kolumba, Lambert, Lamberta, Makryn, Narcyz, Piotr, Sokrates, Szczęsna, Szczęsny, Teodora, Walerian, Zygmunt, Zygmunta i Cherubin. Wszystkiego dobrego. Taka lista na dykcję. Akurat rano. Nietypowe święta. Światowy Dzień Sybiraka, Światowy Dzień Bezpieczeństwa Pacjenta i Międzynarodowy Dzień Muzyki Country. Przysłowie na dzisiaj. Jaką pogodę na nowiu da wrzesień, taka bywa zwykle przez całą jesień. Zobaczymy. Irena Jurgielewiczowa jest autorką cytatu dnia dzisiejszego. Miłość to uczucie, którego żądać nie można. Jest darem, nie osiągnięciem. Dobrze, nie, nie mam jakiegoś chyba przejścia dobrego <laughs> od tego cytatu do Bącika Kasi. No w każdym razie dzisiaj Darek Rybak przysłał grę półsłówek i ona jest następująca. Denis w pianie. Pewnie się zdarza. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję. Moje uszanowanie i do zobaczenia do jutra. Pa, pa, pa.